Patrzysz mi górę.
Tomek, bejterze zajebany!
No po headzie jest.
No całe kurwa jadą B, a ty stoisz na picie w C T. No nie, no ochujeje. Gorzej jak tas zagrałeś w V P na trainie, kurwa.
O nie!
Powie, powiesz mu to w twarz, powiesz mu to w twarz.
O nie!
Tomek jak Monesi, na eko jest mocny, a jak przychodzi co do czego, to schowany kurwa jest pod stołem.
<laughs>
I wszyscy walczą. O kurwa!
<laughs>
O ja pierdolę, ginę.
Ty masz za krótkie nogi jak srasz.
A kto tam walczy? Mateusz?
Wajchę przełóż, chodź. No już cię chapnęli, no.
Ej, dziabnął mnie oszust.
Dwóch pięćdziesiąt ma.
No co robisz?
Dwóch pięćdziesiąt.
Mikrofon odmutuj.
Szmato.
Sklej tą p***ę. Kurwo.
Ej, rusz go. Obity jest last.
Czy on uciekł?
Co ty robisz?
Pilu.
I'm gonna give him a chicken, dawaj go. No łap go do pokebola. Wiem, że na drabinie masz przewagę.
No jak gość surfem w ciebie wleci, to przegrasz.
No.
Łap go, łap go.
Chciał, chciał, chciał. Dawaj ty surfę w niego wleć.
Kurwa!
Ej, dobre to było. Leć, leć, leć.
Ja się trzymał, żeby nie spaść.
<laughs> Kurwa, ty będziesz po tej
Teraz, teraz.
Teraz nie.
<laughs> High ground ma skurwesyn. <laughs>
No.
Patrz, patrz, odpuścił, boi się tego olejowego.
Ej, on wie, że on wygra, tak? Chyba.
Chłop, chłop wyszedł, kurwa, bo nie mógł patrzeć.
No. Dawaj go, no wiedź, masz dziesięć sekund.
No.
Wow! What a fucking champ!
Pirate Swap to strona do wymiany skinów C S dwa oferująca darmowy bonus trzydziestu dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
A, to nie kosy, kurwa. Co wy robicie?
Ja gram B.
A i
Zamek, zamku. Za, krótka jeden.
A co ci górę wezmę?
Wrócił do góry. Trzyma ktoś elkę, kurwa?
Nogi mi dają. No ja za szóstki spoglądam.
Dwóch krótka.
Pierdolę ich.
Noga nie widzę.
Pierdolę wodę, dawaj mi wino. Pod nogę patrz!
Patrz.
Jeden leży, jeszcze jeden blisko. No tak, go nie widzę oczywiście.
Nie trzymam elki, patrzę szybko.
Dwóch góra wyszło, Weiser, chuj.
Tam na B masz jakieś F P S-y?
Dół i góra, ty...
Czy w szoku jesteś?
Ja ginę.
Nie patrzysz mi górę.
Tomek, bejterze zajebany!
No, po headzie jestem.
No całe kurwa jadą B, a ty stoisz na pi w C T.
No to zrób coś.
Co za kurwa, no masz fraga, zwal se konia teraz pod biurkiem.
Kurwa.
Co ci mam zrobić, jak mam po głowie jestem?
Za psem, za psem.
No to lepiej, żebyś ty zginął, jak jesteś po głowie, czy ja, jak mam kurwa sto
Nie.
Góra, góra, zamek.
H P?
Góra tam.
No patrz, zabij wszystkich, kurwa, ty zabiłeś wszystkich.
Na raz.
Jebaliście mecz tym pierdoleniem.
Nie no. Dwóch ziomków zbejtowałeś swoich.
Tomek hejterze.
Eee, uu.
Jak nie trzech, bo Wajzera jeszcze.
Miałem utratę na zdrowiu, to wycofałem jak porządny człowiek.
Ale wiesz, że przez to się dwie inne osoby wypierdalają.
A, a to nie umiesz go zabić, kurwa?
No nie, nie spodziewałem się, że mój jest na rotacji przy S C, a chłopiec kurwa podjechał.
Masz radar.
No dobra, no nie, no ochujeje.
Dobrze, jedź tą kurwą.
No nie, no ochujeje. Gorzej jak tas zagrałeś w V P na trainie, kurwa.
Oj, to powie, powiesz mu to w twarz, powiesz mu to w twarz.
O nie! O nie!
Powiesz mu to w twarz.
Shots fired.
Znowu nad zamkiem coś.
Mam do eski, człowieku.
Ale kalerzy.
Ty umiesz tak grać?
Elka jeszcze.
My wkurwiasz.
Elka, Elka.
O kurwa.
Jeszcze dwóch, kurwa.
Trzech, wszyscy, trzech.
Tak?
Wszyscy.
Za piątką.
A piątką jeszcze.
Jeszcze piątką.
Jak Mones jakiś exit frag zajebany robisz.
Ej, rzuć broń tutaj na drabę, proszę.
Nie rzucaj temu chujowi.
Rzuć.
Gali, to nie chcesz takiego broni.
Ty to jebana!
<laughs> Dam ci Emkę. A masz Galila.
Ej, strasznie się wyzywacie, jesteście pojebani, tyle wam
Dawaj Emkę.
No Galila weź, no.
powiem.
Ej, Tomek.
Powiedz mu coś.
Ale wiesz w sumie co ci powiem?
Słucham.
Że byłoby spoko, gdybyś po prostu powiedział, że mogą podjechać. Że nie trzymasz. Bo się nie
A.
Dobra, ty już też nie mów tam, kurwa, byłoby
spodziewałem, no.
No.
spokój, leć z tą kurwą dalej, no.
<laughs> O kurwa, ty.
Ryj tam, śmieciu, nie pomogę ci.
Mo to jest, przypominam, przyjacielski C S do rosołu.
Nie miło.
Niedzielny.
Ro, rosł o dwudziestej, kurwa.
Dostał, dostał najda. Krótkie dostał najda. Znaczy w Elkę.
Coś tam gra. O kurwa, od noga jeden.
O kurwa.
Cofnął.
Trzymasz tu?
To jest kurwa.
Trzymaj Tomek tu, no.
Z pięćdziesiąt H P ma.
Tak się da trzymać?
Patrz, Wojtuś, jak to się robi na dzikim.
Od nogi nie ma, tylko
Krótka trzech, ja pierdolę.
Gdzie, B czy A?
A, Elka, Elka wchodzi, Elka, patrz Elkę, patrz Elkę, patrz Elkę.
Krótka, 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 jelka.
Elka leży dwóch.
To nie jest głowa.
Krótka chyba i krótka.
Mam uważaj. Mamy bombę w ogóle w elce.
Smokuję krótką.
Elka nie ma.
Pakę macie, no. Ten jak jedzie, kurwa, z nimi.
Ale podoba mi się agresja. No on się nie boi, on jak Niko.
Od może być.
Wyskoczył elektryk.
Ruchaj go. Dobrze, łysy.
Fajna ta gra nawet.
Pod dwóch.
Bo ty zawsze solo grałeś, Mateusz, i miałeś przygłupów w teamie.
Rzuć Mateusz.
Teraz masz mnie.
No, dalej mam.
Ale nie, nie wiem, a też taki się miętki, kurwa, stał chyba przez te lata.
Bo z pizdą został przez tego Fortnite'a.
Najpierw... Najpierw go jebie, że, że jest bejtera, a potem mówi mu, że no w sumie to, to nie twoja wina.
Nie, nie powiedział, że nie twoja wina, że chociaż mógłby powiedzieć.
Gra dla dzieci go zmieniła.
Nie, no tak nie powiedział,
To się
No
to bez przesady.
dorosłość nazywa.
da, kiedyś to byś go jej kurwa do końca, żebyś mu przy...
Jak już go zjebałem, to próbuję inaczej, bo jak dochodzi do...
Sam się zjebaj.
No nie, no powinien powiedzieć chociaż.
Zamek znowu, zamek, dół, dół ci jadą, kurwą.
Dużo zamek.
Ivy nie ma.
Ale to góra zamek może być. Dół się zatrzymali.
O, widzisz, dezinfo, Tomek, rozumiesz, śmieciu?
<laughs>
Już nie próbuj tu zgrywać kozaka.
Patrzysz mi górę?
No bo mnie podkręca. No właśnie, a czemu Tomek ciebie tu nie ma?
Kolego, patrzysz mi górę? Kolego, o górę mi patrzysz?
No patrzę, ale ja tu nie chcę być. To Tomek rotację
Co?
<laughs> Nie, to nie chcę być.
gra chyba, nie?
Ja pokoje zachodzę. Teraz wiemy.
O kurwa, góra, ja ginę. O ja... No kurwa, no bo ja na rodce
Idę.
No i kurwa, przestań drzeć mi.
jestem!
Zamek jeden.
Wyszedł górę.
No panie. Goście w trabie, na drabinie jeszcze.
Kurwa, to my idę.
Zagubieni.
To kto gra rodkę, ja czy Tomasz?
No tak kurwa, ale jak ty jesteś, to ty mi odpowiadaj. Do niego.
Ale patrz, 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 on spierdala, zobacz to.
Chowaj to kurwa.
No
<laughs>
Uciekaj.
zobacz, trzy H P i zbejtuje.
On ważne nie powie Peworowi, że spierdala.
Uciekaj stąd. Dwójkę na zamku za zero.
Dobra, powiem tak. Ja przegrałem duel, Wajzer przegrał duel, ale to Tomek odjebał ogólnie.
W sumie to w trójkę nawet. O.
Wojtuś, jak tam u ciebie?
Dobrze, smoka dałem.
Potrzebujesz pomocy?
No tak kurwa, trzy...
Totalnie cześć.
nie, no nie wytrzymie.
Jak to krótka nie żyje nasza? Zajmuj krótką.
No.
Zdech.
No.
On był głęboko, tam trzymał kurwa ze schodów człowieku.
Zdych.
A on tu piknie, on tu piknie, celuj się.
O tak. O tak, o tak, o tak, o tak. Nie, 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 nie.
Ja się.
Ja Wajzer już zachodzę, B.
Ej, jak to leciało?
Lewo był, lewo był.
I Petruszka.
Tu był. Nie ma B, nie ma B, nie ma B. O Jezu.
Ja pierdolę.
Elka.
Kurwa, no jak nie ma, no!
Dwóch Elka furia.
Jednego le... Jest!
Przestraszyłem się.
Ej, wyłącz to.
Jeszcze jeden od noga.
Ej, człowieku, co tu się dzieje?
Elka mała odnoga.
Ej, gdzie on trzymał, kurwa?
Przejebiemy to.
On stał tu na schodach?
Goście palą, kurwa.
Trzymał skrót B?
Niech se
No tutaj
Ta.
kurwa zwierają, nie wiem.
był, tutaj był, tak.
Osiem kulków masz.
Co za chuj.
Znowu smoke cztery B S jakiś.
Nad zamkiem jeden, uważaj. Jeden był zamek, dobra.
Dwóch, kurwa. Oni z trzech, trzech.
Co oni robią, kurwa, jakieś roboty pierdolone.
Ale B czy A?
Małą, małą w trójkę poszli.
Dół nie zszedł.
dwudziesta druga, on wyjdzie dwudziesta trzecia. No to dwudziesta trzecia będzie wracał.
Góra B jeden, palą S K.
Strzelaj, strzelaj.
Opuścili dół.
A W P góra B.
Najda na default, na default.
Flash, flash. Flashuj.
Fleszuj.
Kurwa, człowieku, psuję górę.
Pięknie.
Biało ma.
Góra dwóch.
Oj. Co to jest M R M?
Suka.
Bled? Zjebali tego traina, że chuj. Fajna mapa była. Fajna gra była. Aha, no dobra. Przecież to jest Ghoster.
Pierdolę, nie wytrzymam kurwa z nim.
Kurwa, że to nie podnosi cię na tym fotelu jeszcze.
On już siedem razy zakurwił dzisiaj.
Liczysz?
No.
Dzisiaj stężenie gazu jest spore pod meczu G dwa, kurwa, bo tyle powiem.
No to już tak z emocjami sobie radzi.
No dwie ostatnie rundy na kiblu oglądałem.
Nie wchodź, nie wchodź tam, kurwa, debilu.
Za szóstkę. Nie.
Ale za dupę zamkniesz, co ja mówię ci, co masz chodzić, gdzie, a nie? Bym wygrał duel, gdybym nie zginął.
Ale jestem dziwny.
Gdzie on jest?
Elka. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Dwóch.
Dół zamek jeden.
Damian, piknij.
Chodź.
O bo...
Aj.
Dół zamek.
Bo mi pierdolisz i mi...
Ej, a jak gram klacza, to bardzo bym prosił o ciszę.
Dobrze, no dobrze, ale... Przepraszam, Damian, bo po prostu chciałem się zemścić.
Pierdolisz i pierdolisz tym Pongowskim.
To Damian mówił.
A, no właśnie.
<laughs>
Pomyliły ci się nazwiska.
Dam ci flesza do małej, co? Dobra.
Dawaj.
Czekaj.
Da się górą najdę.
No to już poczekałem.
Leci.
<laughs>
No chłop głowę dostaje i mi daje p***ę, no nie wytrzymam,
No.
Patrz, Damian, o tej pozycji mi chodziło.
kurwa.
Ona się wydaje w porządku.
Mhm, no w porządku. No.
Smokowo se mało.
Jest krótka, krótka jalka.
Drogi nie ma. Dziękuję ci jak coś.
Ej, krótka cię tam mrówka. Mati! <laughs> Mati!
Leży B był.
Oj, oj, oj.
Co jest, kurwa?
Zamknij się!
<laughs>
Góra B.
<laughs>
Jeden L K.
Lewo ci podchodzi Tomek, on go zostaje.
Nie, tam widać światło.
Po lewej?
Tam widać światło od golfa.
Serio? Jak będzie szedł, to byś widział?
Tak.
A on już jest na blisko wcelowany w ciebie.
Nie, nie.
Kurwa, ta mapa to tylko India.
O, ginę.
Krótka leży.
Jeden B był zamek.
Alej kurwa śmieciu jebany. Krótkie jest, ja mam zero.
Smoke na wyjście B.
Fleszuję Elkę dwa razy, raz.
Nie.
Jeden od noga.
Nie było mi.
No chodź, dobrze.
Pod nogę jeden.
To B góra jest.
No.
Ty kurwa, patrz się, co ty robisz?
Pod nogę jeden, a drugi gdzieś Pelka chyba.
W szoku jesteś?
To noga Elka?
Smoke, tak?
O kurwa. To, to się daliśmy, kurwa.
Pala keska.
Jest B S-ie. Ja podchodzę.
Na B S no. Twoje blisko prawo jest.
Prawo?
I drugi L T W gdzieś był, pod starym gniazdem.
Pod heavenem. Pod heavenem.
Nie trafiłem. O kurwa. I zaszedł mi plecy. Jak on kurwa to zrobił?
Panowie, sami sobie przegrywamy rundy.
Na L T W poszedł.
Coś kuleje w tym meczu.
Twoja mentalność.
Możesz mnie puścić, Tomasz?
Możesz nie przeklinać?
Kolka.
Pod nogi nie ma znowu. No tutaj.
Ale ja mam A W P, jestem wcelowany.
Nie no, kurwa, gość na respie kam.
Zdążę podejść go, czy nie?
Podejdź, podejdź, pewnie.
No pewnie. Przecież on był kurwa tam na końcu przy pokojach.
Dasz radę. Coś się...
A, no, stąd
Dwóch krótkie jest, człowieku, palą.
Gdzie on kurwa jest?
Masz flesza? Albo wjedziemy Tomek krótką?
Nie. No dawaj, wjeżdżamy.
O, trzy, cztery. B,
Będzie jechali.
Zam- Zamek wyszedł górę.
dół, dół.
Dawaj, dawaj. Czemu ty nie idziesz?
Kró- Blisko, blisko, blisko tu macie. Nie mogę go zabić. Kurwa, dobra.
Jeszcze na psie, na psie. A wupa gdzieś.
Tu. Jak on nie dostał?
Jest, za psem. Leży za psem.
Standard pochodzę.
Bez po headzie.
Lewo olejowy leży. Bez,
Za standardem cały czas.
No ja mnie zabił!
default, default.
On jest po headzie!
dziesięć H P ma.
Ich dół, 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 dół.
I dół zamek.
Macie defa? Ktoś miał?
No.
Chowaj to, byku.
Kto miał? O kurwa! O ja dole, ginę!
Ty masz za krótkie nogi, jak srasz.
Zdążę.
<laughs> Boże, człowiek.
Ej, ty nie miałeś... Po co mówisz, że masz defa, Damian, jak nie miałeś?
Kim?
No i tak to przejebaliśmy, Mateusz. Trzeba się dobrze bawić, no.
Ale jak przejebaliśmy, kurwa, no na, to, to na chuj ty jesteś tutaj z taką mentalnością.
Na chuj on nie banuje tej mapy.
To, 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 to kolejna kwestia.
Plus jeden.
Nie lubisz traina?
Ja tu mamy dzisiaj mamy plus
Ty, ja się zastanawiam,
Ej, mieliśmy
piętnaście punktów co najmniej.
co to jest banowane?
kurwa...
Kurwa, no nawet jak to pikać, proszę Elkę jakoś
Tak jest.
Zamek.
kurwa.
Leży jeden.
Co ty za flesze rzucasz?
Biało mam, biało mam.
Czeka, skrócę zamek. Ja nie skrócę, powiem mu chuj. On wie o mnie. Górze i krótka podchodził.
Wy co rundę skracacie, kurwa.
Nikt nie skraca nic.
Nie? Masz dowody na to?
Nie?
Dwóch mała, za wupą. Dwóch mała, uważaj.
O ja pierdolę.
Dwóch mała, nie wychylaj na mało. Ej, czemu zbytowałeś mnie? Idiota.
Góra.
Góra przychodzi.
Dwóch góra, dwóch góra.
Dwóch.
Pół.
<laughs> Nie kurwa, nie mogłem ze śmiechu. <laughs>
<laughs> Z kolegi się śmiejesz?
Niech ty, że ich kurwa czterech żyje i żaden nie pikuje.
No to jest team. Dwóch góra, lewo.
Kupuję B S. No standardy w lewo.
Jeszcze góra, prawo. Ja będę broić.
Brój, masz defa, brój, masz defa. Nie masz defa, brój.
dziesięć H P ma.
Ja nie wiem, bo ja słyszę tą pompę. Kurwa no, chłop miał trzynaście H P. Ale ja nie mogę.
Wiesz, ile ja mu z tej pompy dałem?
Ja słyszę kurwa oro jakieś z pompy na górze strzały.
Łup. No.
Już kurwa nie mogłem, wiedziałem, że nie zabiję.
Ty.
Dobra, mam taktykę dla was.
To jest do wygrania.
Dawaj, no.
A to taktyka jak będzie to...
Jest.
Biegniecie po...
No, mówił
Kurwa.
Chodźcie, chodźcie.
coś?
Ej, ej, nie rozjebało mnie ten, tylko to, co powiedział. Oj, kurwa.
Elko wybiegamy, pięć sześć rzucam flesze i przebiegamy między pięć sześć do B S-a, kurwa.
Kurwa świnio.
Dawaj.
Strasznie wilgotno jest.
Wzdłuż pociągu czerwonego, biegnij!
Do której? Do, do
Pierdolony
Wzdłuż
prawej?
świnio.
Daltoni, daltonistą jestem.
pociągu czerwonego, biegnij! Fleszuję! Odwróć się. Dawaj. Dobrze. Dobrze.
Cover me.
Tańcowała. Ryba z rakiem, ryba z rakiem.
pięć, sześć. I ty się nie dajesz, kurwa.
Gdzieś jest kurwa rak.
M T W.
Z tym jak kurwa Hunter polski.
Ty wyleży.
Polski Hunter atakuje.
Elka, dawaj go! Dobra. No ogólnie, ja wam powiem jak, jak to wygląda. No jak nie będą odrzucać granatów do Elki, trzeba wybiegać i im pizdy dawać.
Co tak jeszcze?
Do szóstki leży.
Wyszedł debil.
Kurwa, bomba.
Ta kurwa niemiecka.
Jezus Maria. To prawie jak cetek wyglądało.
Jezus Maria.
Matej, Matej, chodź, zobacz szybko do mnie. Chodź tu. Szybko.
Rampę, rampę będzie raczej.
Chodź tu, chodź tu.
Kurwo jebana.
Gdzie?
To prawie jak cetek wyglądało.
Patrzę drogę.
Nie?
Jak?
Tak to przesiałem, człowieku.
Jakby się co? No, no, no.
Ryba z rakiem, ryba z rakiem.
Ten gdzieś się schować chciał, kurwa.
S K wchodzi.
Ja p***ole.
Idź, idź, Peworku, idź na niego. Idź. Uuu.
No, i co? I co?
Ten to się schował.
Co mi powiesz?
Tomek jak Monesi, na eko jest mocny, a jak przychodzi co do czego, to schowany kurwa jest pod stołem.
<laughs>
I wszyscy walczą. Ej, my mamy pieniądze, ale ja z Galilem gram.
Palę, palę M T W, palę M T
Proszę,
Patryk, Patryk.
W.
kurwa.
Ba Damian, Damian.
Oj, chyba.
Palę... Nie pierdolę, no.
Dwóch, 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 elektryk.
Kurwa mać, nie trafiłem Mołotowa.
Nie ma flesza, nie ma nic, człowieku.
Do sześć leży.
Za piątką. Ja pierdolę, no.
No, no.
Ten biegnie z topaku. Damian, Damian, Damian.
Czemu on A wstrzymał cały mecz?
<laughs>
Do piątku. Patrz na tą piątkę.
Ty ma to już chcesz przejebać ten mecz, nie?
Rozwijam to.
Ktoś to zrobił.
Ej, kurwa no!
<laughs> Debil pierdolony.
Ale mądry on jest.
O to chodzi, Wojtek.
Posiedź w L C,
Jeden na jeden.
No.
posiedź w L C i on nie będzie nic wiedział. Pamiętaj.
Tak, tak Snax zawsze robił.
Tak. Widzisz?
Ja dole, jak z gównem, jak Tomek z gównem.
<laughs>
Matej, masz wszystko, już możesz wyjść z respa normalnie, czy byś wracał jeszcze na niego?
No tak, no mam, no ale mi nie kupił mi w poprzedniej rundzie i się zakotwiczyłem.
Bo nie prosiłeś nawet, kurwa.
No, a ja się muszę wszystko prosić sam, a nikt mi nie rzuci sam.
Idę od nowy. Idę od nowy.
Spalcie M T W, proszę. Proszę wam jeszcze na, na deskę.
Kur...
Kurwa na pierdolona.
Idiota.
Pierdolę, palę się, kurwa.
Co tu się ktoś spalił?
No ja się palę.
Za szóstką scout jest. Od starego B S-a chyba.
To M T W przyszedł.
Paliłem.
Ktoś tu wysadził mi małą.
Ale przyjdzie z bombą?
Przyjdę, przyjdę.
Oj.
Jest od starego B S-a. Znaczy...
Ryba z rakiem, ryba z rakiem.
Ryba z rakiem.
Tam dwóch jest od B S-a.
Kurwa, nie zaplantowałem.
Od C T w sensie. O tu Mati, no. Co był ze scoutem chłop. To ten sam.
No patrzcie.
Nie, w S C.
Jeden S K i jeden od noga. Od noga leży i S K ostatni.
Tak.
Nie! To jest headshot!
Jestem polski hunter!
Ten gość kurwa biega i kasuje.
Mateusz ma więcej fragów ode mnie, ale damage'a ma mniej w chuj.
Ryba z rakiem.
Bo grałem snajperkę, spoko, i zabijałem skanami w nogę. Tomek, obudź się!
Choć jestem.
Ryba z rakiem, ryba z rakiem. O kurwa, ale to Gdzie?
Ej, to co co?
S K.
Kurwa, ile tego?
Ja nie wiem, jak się to nazywa, między...
M T W?
Na respie.
M T W.
S clear.
M T W.
Tomek, info, gdzie zabiłeś?
Nabiłem eskę.
Dopalam ten M T W jakoś.
Tańcowała ryba z
Co tu robisz,
Z
Krótkiej nie ma.
Weiser?
rakiem.
eski do mnie kurwa strzelał chyba.
Gdzie?
Po co raszujesz?
Od C T.
Trzymaj, trzymaj tą eskę. M T W, M T W.
Nie trzymaj ją, bo zginiesz.
S K leży. S K leży.
Wyszli, wyszli.
Za B S-em leży.
Yy, M T W.
Za piątką.
Jakie gówno ty.
<laughs>
Czas. Brawo. Do draby uciekł czas.
Nie, do Elki chyba.
Draby?
Idę się.
Do elki.
Ten Elkę spierdolił.
Nie gra.
Nie no, ale ładnie to obroniliście.
Tam palak! Nikt nie rzuca palaka na M T W, kurwa.
Weiser dał dupy znowu.
Ja daję tam co rundę.
I Matej ginie przez to.
Ja tam daję co rundę.
Ja ginę, bo ja nawet nie wiedział, że tak szybko on może ten.
To jak Mateusz zginąłeś?
Ja nie wiem, jak on co, piknął pewnie przez palaka czy coś, no nie wiem.
No A W P mnie zabiła z, tam z tego wnęku na daleką.
Jakiego wnęku?
Vis-a-vis wyjścia z eski naszej. No właśnie stamtąd mnie zabiła
Kurwa, że jeszcze nas nie wysadzili.
Biegnij, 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 biało mam, kurwa.
A W P, co teraz go zabiłem?
Bez, bez, bez.
No biegnij!
Bez, kurwa, ruszcie
Idź tą pizdę róż!
Bez kurwa, bez pizdy.
No nie wytrzymam.
I od noga jeden.
Co to za nate?
O, pod, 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 pod tym.
Pod heavenem jeden i jeden jest od tego. Draba mnie napierdala, komuchy.
Krótka. Trzymam krótką.
Ryba z rakiem, ryba z rakiem, a trzymaj.
Dwóch B S, dwóch B S chyba.
Uciekł.
Tak, no, dwa, no ruchaj sobie.
Smok tu zejdzie, to ich zrucham.
Mhm, będzie tam Mateusz, będzie tam.
Ja idę na B. Nie, pójdę na B, on wie, człowieku.
No Mateusz delay nie ma.
<laughs> No.
Co?
Nie kupuj tej A W P, proszę cię, graj.
No przecież entry dałem, no weź odpierdol się ode mnie, kurwa. Roz...
Brawo, kolej, przejebałeś, przejebałeś na mecz.
Jesteście w szoku, kurwa. Idziesz na misję, kurwa, z paką sam.
Przy piątce stał, kurwa.
Brawo.
Nie, ale wy zamiast kurwa grać, to wy kurwa stoicie,
Entry wam daję, wy kurwa potraficie B S-a zająć.
Przejebałeś na mecz, nie?
no.
Brawo.
Jesteś kurwa mizerny.
<laughs> Mizeria? No i chuj, przejęliśmy mecz, no nie mamy nic. Proszę łysy tu. Oni tak, piętnaście B, piętnaście B. Zgasiłeś to? dwóch B teraz gra.
Ej, wytłumaczcie mi.
No i chuj, on się wydupca za zero, kurwa.
Ej, ja zginąłem za ścianą znowu, no.
Nie no, po B S jest. Chuj ty piku.
Nie widzę ich.
S K leży jeszcze jeden S K.
Jeszcze jeden.
Krótka jest czysta? Gdzie ja mam iść? Na A czy na B?
pięćdziesiąt H P w S K.
No za W P na M T W siedzi, kurwa.
L K, L K masz.
Nie będą się spodziewać tego.
Będzie dobrze.
Słuchajcie, jak nie wiadomo co robić, to raszować. Wypieram się.
Rzuć jakieś flesze, rzuć. Co pikujesz, Mateusz?
Masz coś, rzuć za mną.
Co pikujesz, Mateusz?
To wyjście A W P.
Pierdalaj z tą bombą.
Dobra. Pikuj, pikuj.
Do lewej przeszedł. Po skaucie, no.
Ja lepszy jestem.
Nie blokuj mnie.
Po skaucie A W P.
Na M T W. No i teraz chuja, nie ma wizji.
Jest na podejście lewo, M T W, M T W jest. W rogu M T W.
I od noga jeden.
Leży.
Jeszcze, jeszcze jeden chyba.
Bez, bez, S K dwa, S K dwa.
M T W uważaj.
Jeszcze jeden S K, jeszcze jeden S K.
Nie ma.
Nie ma.
Jeszcze jeden S K.
Leży.
Nice.
Krótka
Parę za B
Po skaucie jeszcze A
uwaga.
S-em jesteś.
W P żyje, jeszcze A W P życie, Pauli z A W P.
Krót...
Ta, on od nogi gra.
Jest. Ta, on jest no tutaj.
A drugi to chuj wie. Leży ten od nogi. A to jeszcze jeden. To Pauli tam powinien być, te.
To jeszcze jeden.
Ja jest do prawej. Za tą kurwa bramą.
Ja pierdolę!
No to chowam.
No to losę. Biegnie, biegnie, wybiega.
Bomba jedzie.
Podał smoka, żeby uciec, człowieku.
No nie jest tu. O to kurwa jebana.
Oj!
Trafił cię?
Trafił?
Trafił mnie. Uciekł do C T.
Uciekł.
Kto tu zginął? Kto tu zginął?
Kurwy, syn ma.
Chłopiec po skaucie i wyginiecie od niego.
Kto tu zginął?
No po rękawiczkach poznasz,
Matej.
Kto tu zginął?
kurwa, przecież.
Mateusz.
O, jaki bot.
Chcesz palaka, Wojtek?
Palce M T W. Jedną A W P zachowali. Możesz dać w sumie, może gdzieś
Masz. Rzuć za
Ryba z
rzucę.
piątkę gdzieś tam w B S, jak będziesz biegł.
rakiem, ryba z rakiem.
Fleszuj łysy.
Dobrze, zamknij.
Niespalona.
Wysadzili mnie, brawo.
M T W niespalone. Krótka leży.
B S w B S i M T W.
Chodźcie bez.
To jest B S, no.
M T W, uwaga.
Za B S-em pikuje, no kurwa!
Musi być. pięćdziesiąt H P.
Bo Pago im smoka rzucił zamiast spalić.
A jakbym miał czym spalić, to bym spalił.
M T W.
Przebij go zajebiesz, przebij go zajebiesz.
Troll jak chuj.
Pago, przebij go zajebiesz.
Jest. No i zabił naszego.
Ej, B.
Widzę mecz.
Nie no, co się dzieje? Czemu nie...
Kurwa, skupcie się, co wy robicie, no.
Ale czemu nikt nie pali M T W, jak mówione jest, no? No nie wytrzymam zaraz. Co...
Wy trolujecie jak chuj, nie?
Cały, cały freestyle, kur... mówiono o tym palaku. Nikt nie dał, jeszcze się ktoś wyjebał od tej A W P, kurwa to.
A będziecie mieli kur... minus czterdzieści, to się skończy trollowanie.
<laughs> Ale to ty jesteś bliżej dziewiątego levelu niż my.
No. To prawda.
Wow.
Ale nie gram jak pis przynajmniej.
A za piątką jeszcze.
Da, dasz flesza to... Ale jak tu jest?
Tak, daj, jakoś poszedł.
Po głowie.
Poszedł.
Jezus, ale kiera.
On po głowie w ogóle, zero ma. M T W za piątką.
Za szóstką jeden. M T W A W P.
<laughs>
I goście. Za piątką? M T W? Weiser ma misję.
Zrobisz coś? A W P za M T W gdzieś, M T
M T W leży.
Ryba tabakiem, ryba bakiem.
W.
Wow, kurwa!
Wow!
Jeszcze jeden od noga, W P. P S K.
S K.
Widzisz? Wow!
Kurwa.
Ale to po tym bączurze on takie kurwa
Jest
Jeść.
P...
Tak.
Minus trzydzieści. Ja pier...
No nie, my nagle szołkowaliśmy, no. My tu się nie spotkaliśmy, żeby pierdzieć i ten. Mamy wygrywać.
Minus trzydzieści, kurwa, gościu.
Minus trzydzieści elo?
Spotkaliśmy się.
Minus dwadzieścia sześć.
Ja pierdolę, co?